Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci makaron na zimno. Będzie on z Chin i nazywa się Ma jiang mian. Oglądaj dalej, będzie pysznie. Super szybkie danie w przygotowaniu, świetne na lunchbox, do pracy, bo nie musisz później tego podgrzewać, bo ten makaron będzie właśnie na zimno, a przygotujesz go tak naprawdę w 10 minut, to jest maksymalnie. Czyli makaron do gotującej się wody i odcedzamy. Płuczemy zimną wodą. Przygotowujemy sobie ogórka, kroimy go na pół i wydrążamy za pomocą łyżki pesteczki, no bo one mają najwięcej wody, a nie chcemy, żeby puściły ją do makaronu. Czyli pestki ściągamy. No i teraz kroimy sobie delikatnie pod skosem. Teraz do miseczki ścieramy sobie imbir oraz czosnek. I czosneczek. No i teraz dodajemy pastę sezamową i taką samą ilość masła orzechowego. Mieszamy sobie całość. No i zobacz, teraz jeszcze jest to za gęste, nie połączyłoby się dobrze z makaronem, więc dolewamy odrobinę wody. Hop. Dolewamy sos sojowy. O, i teraz pięknego takiego koloru nabrało. Apetycznie wygląda. No i już pięknie wygląda. Cudownie pachnie. A jak smakuje? Pyszny. I na sam koniec odrobinę chili. Możesz dodać też na przykład olej chili, ale taka świeża papryczka zawsze robi robotę. Dosłownie odrobinę z każdego koloru, tak żeby chciało się to zjeść, żeby zachęcało do tego. I tylko już montujemy tak naprawdę, bo wszystkie składniki mamy gotowe. Nakładamy chłodnego makaronu. Do tego pyszny sos orzechowo-sezamowy, ogóreczek.
Sypiemy teraz chili dla koloru. Zobacz, jak to pięknie kolorowo wygląda. Hyc. I odrobina sezamu do dekoracji. No i pyszny makaron na zimno, gotowy z sosem orzechowo-sezamowym, świeże warzywko, ogóreczek chrupiący do tego. Zawsze pamiętaj, możesz dodać do tego na przykład przesmażoną pierś z kurczaka, tofu smażone, jeśli chcesz wersję wegetariańską, albo na przykład wołowinę, jeśli lubisz. Jeśli podobał Ci się odcinek, wiesz co robić. Like, sub, dzwonek, a na dole w komentarzu napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć u mnie na kanale. Tymczasem pozdrawiam Cię, cześć! Inny przepis kuchni chińskiej kliknij obok.